Na pewno cię usłyszę. Na pewno ci odpowie.
Co robimy? Będziemy teraz grać w reaktywację.
No z nami, ze mną i...
Olek, niestety to jest dopiero od dzisiaj, także punkciki będziesz musiał dopiero nabić. No, tamte się
Egzotyk!
leży.
No.
Sugar Daddy. Za bycie na live'ie.
94.
I co z tymi punktami?
Ale z tego co...
No. Ale kolego, co ty kminisz?
Kurde, był na strzała. Fuck.
Patrz to.
W szoku, że tak wcześnie live.
A, uj, nieprzeładowane.
Miałem iść spać na godzinkę, bo dzisiaj dyntka. Aj, no dzisiaj wyjątkowo tak, bo sytuacja jest wyjątkowa. I no. O, grasz w Fortnite? No to...
Za wczoraj. Po prostu mówimy.
Tak.
Kurwa, debile.
Kurwa no. Piotrek po twojej prawej.
Co jest? Czemu to nie trafia?
Co jest, kurwa? Czemu sam zostaję?
Ale ten... Bo ten karabin jest zjebany.
No bo się respimy.
Kurde.
Pomocy potrzebuję.
Miał strzelić.
Bo egzotyka mi zapierdolił.
Trzech tam jest.
O kurwa.
Ja zdycham. I rzeczy, więc tu widzisz, że tu jest granie na zasadzie, ja się specjalnie wiem, kiedy rozsypać. Ja się staram się rozsypywać.
Frajer jest za prezent. A w bunkrze, w bunkrze, w bunkrze.
Tak, ja już po niego idę.
I...
Leży.
A z czego tam przyłeś?
Szare jemki.
Aha.
Au, au, au. Z krzaka mnie bije.
Ja niestety mam mały problem, bo nie mam ammo.
Dostał za 6 dych.
Kolejny frajer. 94 dostał.
Leży.
No. Ale żeś go tam zaorał.
Ej, co jest?
No
Tu?
Pomocy! Pomocy!
ja go leczę.
Na mnie! Na mnie! Na mnie!
Mam 25 HP. Ja cię leczę, Piotrek.
Bierze egzotyka!
Masz.
Bierze egzotyka, będzie przystrana. Wziął egzotyka.
Dobra, kurwa, nie stresuj się tam. Wystrzeli bomba.
Leży.
No ile, że starty akurat się kończą gitara.
Nice.
Martwy.
Kurwa, lód tu.
Gdzieś w tym domku jest.
Au, z boku.
Chodźcie do mnie, bo tu jest solo.
Nie, tu jest... Ja już jego teammate'a szukam, żeby go od razu mu zajebać.
Na mnie solo w sensie.
Teammateów w takim wypadku, bo jest ich tu dwóch. Ja ich do was ściągnę. Ściągnę im wam. Ich wam. Gdzie go masz?
Dostał. Tu. Poszli po drugi zrzut.
30, 30, 90 na minusie.
Dostał.
90, on jest na hita.
Dobrze. Dobijam.
Dobijaj, dobijaj od razu.
Dobity.
No, to ja widzę, że tu jeden jakiś taki kozak.
I ostatni jest tu. Minus 91.
Mordeczko. Kłeta.
Dostał ode mnie też.
Też.
Nice.
No i bardzo ładnie. <laughs>
To co, ostatni nam generalnie został.
Ostatni typ?
No.
Ja podejrzewam, że on gdzieś tu będzie.
A, rzeczywiście.
Nie? Chyba.
Tu.
Widzę go.
Dostał za 74.
30, 30.
Minus 18.
Dostał.
Tak.
Jest!
Jezus Maria, jak szybko.
Co jest za piąte miejsce?
Chuj w dupę.
<laughs> Ale kobry.
No może i też być.
Także pewnie nic nie poczujesz. To wtedy na tipli, żebym dostawał z tego 4,5.
Ja przeważnie cię wysyłam na klipy.
No właśnie, kobra 2 cm. Tak mówią na mieście.
To co mówią na mieście, a co jest w spodniach, to dwie różne.
Dziękuję. Okej.
Wiesz. Pierdolić se można, bo jakby zobaczyli, to by się zdziwili.
A tu taki chuj jak słonia, nos 1,5 centymetra.
To chyba chuja słonia nie widziałeś.
<laughs> Ale słonia widziałem. Wystarczy mi.
Nie wiem.
Ja za rok.
Jak za rok.
W grudniu. Za rok.
A chyba ci się daty pojebały.
Kobra też.
Mówimy o legalnych rzeczach.
To picie nielegalne?
No.
Przyjadę do Bydgoszczy i się razem znajdziemy.
<laughs>
I tak skrzynia.
Nie, nie lepiej do tego.
No.
Tak, tak. Zdecydowanie robimy wtedy zjazd.
<laughs>
I robicie gay party.
Ale z wami.
To Gdańska.
<laughs> Nie, to źle zabrzmiało, przepraszam. Chodziło mi, że zjazd z wami.
Gay party, ale z wami.
Ja...
<laughs>
<laughs>
To jest zboczeńcu.
Weź się rozjeb go.
To nie o to chodziło. Ej, nie.
Ta, teraz się nie tłumacz.
<laughs> To nie, to nie tak. Cofnijmy się, cofnijmy się.
Kurwo.
Jak chłopakom wybije osiemnastka, to robimy zjazd z Mikołajem i Kobrą. Tak.
75 chyba?
Pozostaje pytanie tylko przy jakim wzroście. Jak masz 1,20 m, to jesteś dokurwiony.
Ta, 1,20 m w kapeluszu. Mam szerokie bary, chodzę na siłownię.
Okej, okej.
<laughs>
Szkoda, że nie ma tego Mikołaja teraz.
To by było ciekawe, jakby był Mikołaj jeszcze. Dobra, jeszcze jeden tam został. Mieliście grać do 20.
Kurwa.
22:30! Słuchaj uchem, a nie brzuchem!
Kurwa. <laughs> Dzisiaj same ułomy.
Ale to jest Katy Hair cały czas. Czy tam Har, czy inna, nie wiem. Co tu się odpierdala? Dobre pytanie, Koter, dobre pytanie.
No nic, Peter chce z nami gay party.
To nieprawda, to są pomówienia, Koter, nie słuchaj.
Kobra, chodź do mnie.
Zaraz wysyłam szota, jak to powiedział. Będziesz dojebany w sądzie.
To są pomówienia, Koter.
Będę kapusiem. Będę prawilnym człowiekiem.
Mo jest. Cały lód zajebałem.
Peter, ty tam masz dwóch co najmniej.
Więcej.
Czterech.
Uuu, Ale strzeliło.
Pomocy, tutaj w okienku.
Konkretnie. Konkret. Dawaj.
Leczą, leczą. Podjeżdżaj.
Jeden white.
No, to mają w ogóle white'a. Tam jak jest? Za Peterem.
Kurwo! Zrobimy pociąg, jak najbardziej. Tak, inicjatywa grupowa.
Nie.
Bierz go w chuj. Wiem, jakiś frajer.
To jak coś ktoś na tym napisał.
A patera jak mu robię riki takę. O, jednak mu nie robię.
O, kolejny.
O, na górce jest.
Kurwa, dawaj Peter koronę.
Za chuj.
<laughs>
U góry jest! Pomocy! Minus 105, minus 105, minus 105.
Pomocy. Minus 105, minus 105. No, poczekaj, bo tu jest afera.
Pomocy. Rozeb go ktoś.
Dobra tam. Nara, kurde.
Szybko.
Czek, chodź do mnie, ty, żółw.
O, o, o! Kurwo!
Jebana kurwa.
Po chuj strzelasz!
Kurwa, odsuń się.
Nie umiesz poczekać kulturalnie w kolejeczce. Ja pierdolę, śmieciu jebany!
<laughs> Ja pierdolę.
Tak, tutaj jest.
Co tu dziś się dzieje, kurwa?
To jakieś ujby jebane, no.
Normalnie gay party.
O, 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 nie, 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 nie! Nie, nie! Nie wolno. Zostaw. Co? Dobra.
Pizda w chuj.
Nie!
Ej, dobra. Ty tu kurwa przyjdziesz na tole zajebany?
No nie, bo cię zabili!
Ty kurwa, ja zabiłem więcej niż ty przez całe życie.
Ale co?
54 kile mamy.
Co jest jasne? Nie! Nie, nie, nie. Ja mam 20-stronicowy dokument potwierdzający, że nie jestem.
Że jest homoseksualistą.
O. Jojoj.
Dawaj go podjedź, proszę. Marzę o tym. Dawaj go w pizdę grzej. Pokaż ma napadzie, brawo. Dobijaj, sukę.
Nie ruszę się, kucaj.
<laughs> Stój w miejscu.
No ta, stój w miejscu, jak to idzie strefa?
Tylko musisz do strefy. Impuls.
Ale prosik. Dawaj.
Teraz, teraz spam w nich.
Uwaga, o kurwa. Dobrze, dawaj, teraz podjeżdżaj. Dobrze, dobrze, dawaj. Dawaj go w pizdę. Oj.
Nie!
Co?
Jest!
Brawo!
Kurwa! Yeah! <laughs> I co?
Chujów sto, brawo.
Brawo.
Too easy!
Ile kilów?
Nice. Ja 14.
Ja 22.
Także wstydu nie było.
U mnie też.